Like I said, it's too late.
А нет, нихуя подобного не за домиком. Фэнтези.
Сюда мне еще дождь. Меня, меня, блядь, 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 позитивчик, ёбаный, блядь.
Ебать.
Просто пиздец. Слышь, по пальчику все видишь, что он сюда дал?
М? Я Q прожал, ебать.
Или поднял.
Yeah.
А.
Ej. O, o, oszukaj przeznaczenie i spełniaj swe marzenie. Nigdy nie dawaj się kurwom, rozpierdalaj ich
Я
О, блядь.
ciśnienie. O, oni ciągle płaczą, ale nigdy się nie zmienię. Na mnie coś pierdoli, ma na głowie urojenie. Suko, jestem tym najlepszym, to jest moje przeznaczenie. Oślepiony światłem, mam na sobie ich spojrzenie. Dojebam na mordę, ze mnie kapie i się leje. Ujebany sosem, a z zawodu jestem bejem. Sorry, znowu jestem porobiony, baby.
Был в
Блять, скотина.
Podejdź mała suko, zaraz wszystko z ciebie zdejmę.
Один dead.
Daj mi tylko chwilę, ona czeka, kiedy wejdę. Ale beka nie wie, że za moment znów odejdę. Gdzie były te kurwy, gdy nie miałem ani grosza?
Второй dead.
Mogą robić loda i całować mi kalosza. A dziś koszykarzem, kiedy daję suce kosza. Kiedyś miałem taką, która była zbyt urocza.
Третий dead. Я умер.
Wyjebane, bo mam kurwa życie dojebane. Oszukałem los, to jest kurwa pojebane. Gdy robimy show, oni wiedzą, co jest grane. Manifestowałem, mordo, ty byś nie dał radę. Oszukaj przeznaczenie i spełniaj swe marzenie. Nigdy nie dawaj się kurwom, rozpierdala ich ciśnienie. O, oni ciągle płaczą, ale nigdy się nie zmienię. Na mnie coś pierdoli, ma na głowie urojenie. Suko, jestem tym najlepszym, to jest moje przeznaczenie. Oślepiony światem, mam na sobie ich spojrzenie.
Четыре хп.
Dojebam na mordę, ze mnie kapie i się leje. Ujebany sosem, a zawodu jestem bejem.
Moje miasto niebieskie, jakby na ścianach atrament. Kutasy sprzedają braci, lepiej pilnuj swoją panę. Mam talent zarabiać kasę, barbery, pakiet na czachę. Wysokie loty, jebać jetlag, jesteś winny wypłatę. Zawsze na melanż uderza, jakby miałoby to ostatnie. Życie lubi niespodzianki i piesko wjazdy na chatę. Ca całe życie tej muzyce, kurwa bratku oddałem. I dzisiaj cisza ode mnie, jutro mam morda na ścianie. W życiu nie jest ważny kwit, ale każdego chce. Ważne zrobić jeden hit, skoki na nowy level. Życie jak pralnia, wiele szmata w plecy, nowy sztylet. Dam ci radę, zrób pakietek, to jest bratak, to kiep.
<laughs> Это клипануто очень смешно звучало.
Moja morda jak Uzi, wypluwam kolejne barsy.
Да, я знаю.
Nie chcę widzieć twojej mordy, napluję w ryj i zobaczysz. Air Force, T N deptały niewydne bagny. Uliczne życie dyktuje zasady, spisuj testament. Ty zawstydzony latasz, jakbyś kurwie lizał dzyndzel.
Кто еще играет?
Twój odruch naturalny to, że dzwonisz na policję.
Ну, больше никого толком.
Moja ekipa status, że łapiemy plik za plikiem. Po butach widzę, jak kurewsko są brudne ulice. Rzut, rzut beretem Berlin.
Ник у тебя, конечно, классный.
Zarzucam nowe topy, chodzę zawsze wkurwiony, to więc nowy punkt
Какой?
Дерьмоед.
handlowy. Kasa jak po stopy, muszę zbierać wciąż kokosy.
Да. <laughs>
Сука, долбоёб.
Ja, ja nie planuję jutra, nie wiem, czy przetrwam do nocy.
Ну да, тогда что ты хотел?
Oszukaj przeznaczenie i spełniaj swe marzenie.
Никто.
Nigdy nie dawaj się kurwom, rozpierdala ich ciśnienie. O, oni ciągle płaczą, ale nigdy się nie zmienię. Na mnie coś pierdoli, ma na głowie urojenie. Suko, jestem tym najlepszym, to jest moje przeznaczenie. Oślepiony światem, mam na sobie ich spojrzenie. Dojebam na mordę, ze mnie kapie i się leje.
Я телефон
Ujebany sosem, a zawodu jestem bejem.